No.
O nie, widzowie, pająk chce nas dorwać.
Oh man.
Mam nadzieję, że ciebie nie to.
O nie, ciekawe kto... Z... O, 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 o.
To my?
Oj, widzowie, dzisiaj pomagać mi będą Kacper i Oskar.
Oła. To prawda.
O nie.
Siemano.
O no. Dobra, siedzimy sobie z tym, z Bobem.
Dziadu? No.
Siedzimy sobie z Bobem i rozmawiamy sobie z nim przy ognisku. No, no. O. Dobra. O, Bob, czy ty coś widzisz? O nie. Nie, Bob, nie idź tam. To się źle skończy. O no.
By. Śmierć na miejscu.
Dobra, cicho bądź. To jest poważna sprawa.
Ty jesteś pająkiem, tak?
O nie. Tak.
Cicho bądź. Dobra. O, mam web trapsy. Mam web trapsy. Czy tutaj się coś dzieje?
No chyba nie.
No okej.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Okay. O,
Fici.
widziałem cię. Mnie nie uciekł. Tak. O, widzowie. To będzie ich koszmar. Złapię was. O, tam jesteście. No, no, no.
Somebody.
Hehehe.
<laughs>
Mówiłem, nie uciekniecie przede mną.
Ha ha ha. I see you.
Nie uciekniecie.
O, słyszymy cię.
Nic mi nie ucieknie.
Nie, nie, nie.
Gdzie jesteście? Powiedzcie.
Albo pożałujecie.
O, dzień dobry. Tu, tu. I tutaj jeszcze jedną.
Tam kogoś widziałem.
Ja też. Dobra. Chłopaki. Hello.
<laughs> I see you.
Nie uciekniesz. Jednak uciekniesz. Co ona robi? Widzę cię. Już nie uciekniesz.
Gwałcę się.
Zgwałcenie.
Nie, nie uciekniecie. Gdzie jesteście?
Nie, nie, nie.
Pyszne jedzonko.
Gdzie jesteście? Serio? Gdzie jesteście?
No chcę się pobawić.
<clears throat> Okej, i...
Co? Co? What? What?
Ej, od tyłu ją.
Gdzie?
O tak, tamtędy mogły.
Gdzie on? No właśnie nie mogłem. Widzę cię.
Nie uciekniesz.
Dobra, ona tam nie ma już gdzie. Ej. No nie.
Mm.
Ej, dawaj tu sieć postaw.
Siedź, jak będzie chciała wyjść, to wpadnie.
Ej, no zresztą. Nie, na drabince nie można. Co? To close the... To close the co?
To koło jej gdzieś postaw, jak będzie chciała wyjść, to wpadnie w nią.
Aha. A nie mogę tutaj nie... O, tutaj mogę.
O tutaj też dawaj.
I tu.
I tu. Otoczysz ją. I tu, przy wyjściu.
Nie tam.
Tak. Ona nie wyjdzie.
Ja tu pilnuję. Gdzie jesteście? Nie.
Mhm.
Ale z ciebie bambik. No co do tamtej mówię. Ej, ktoś jeszcze został? Ale tak szczerze, czy ktoś jeszcze został?
Pewnie ja coś tam, tak?
Ale w ogóle jaka typka dała się złapać.
Bo ja już trzech. A ile ich tu jest? Dobra, jeszcze jedna osoba.
Elo chyba.
Ale ma to. Jakbyście oglądali, byście wiedzieli. Widzę cię. Wiem, że tu jesteś.
<laughs> Ja!
Co?
Ma speeda czy co?
Nie ma speeda. O nie. Ostatnia... Co jest? No jak?
A już mało H P ma.
No, myślisz, że ja nie wiem?
Kultural.
Nie, są jeszcze dwie. No.
Kto jeszcze jest? O tu?
No to.
Spadła!
O nie, i, i tak nie mogę jej. Kurde, ale zmarnowałem pułapkę. No to pułapkę. Dobra, jak będzie chciała wyjść, to on tutaj złap.
Hmm.
I wpadnie.
Ej, bo to jest ostatnia osoba już.
Mnie nie ma.
To wejdźcie przez fotkę.
O. Zobacz.
Ona i tak już przegra.
Co jest?
Ja nie mam już co?
I czy ona zniknęła?
E.
Ona już chyba nie gra. Nie gra.
<laughs> No nie, widzowie.
Co?
Co? Nie, nie gra.
Dobra, to jeszcze ktoś tutaj musi być w takim razie. No nie.
Nie. Tam jest.
Tak. Buuu. Co, dwóch?
Jak?
Ale to mało czasu zostało.
Dobra. Złapiecie. Złapiecie. Mówiłem, że się złapię.
Jeszcze jeden został.
No.
Hgn,
Gnoju. Zobacz, jaki typ.
Co?
Jak?
To tam się da, tak? No to świetnie. Co myślisz, że on mnie przechytrzy?
To...
Kurde.
Ale nie ucieknie przynajmniej ci, za chwilę i tak wpadnie.
Mm.
Musisz pułapki rozstawiać.
No nie mam już!
Jak on?
On robi się wyścigowe jaja.
On wyjdzie tamtędy.
Hmm.
Wiedziałem. Teraz... Nie, Oskar, nie śmiej się tak.
Wiesz, że tamten typ zaraz przegra.
Wiem. Co?
Dwóch!
Przecież, przecież ja tamtego zabiłem! Ale... Ej, dobra, oni mnie oskamowali.
Nie, nie widzę. O.
Nie. Aha, dobra, ja go złapałem. To został teraz jeden.
Tym jadem mój.
Dobra, został jeden.
pięćdziesiąt siedem sekund, to już przegra.
Typie, nie wstajesz się.
No.
Dobra, przecież on już przegra.
A masz trzydzieści sekund. Dawaj, dawaj. No.
Gdzie?
Ej, co? Jak? Jak?
Nowa dołączyła.
A dostajesz robuxy?
Tak, za co?
O, ma dziesięć sekund.
Spider.
dziesięć sekund, o.
Nagrywa.
Dobra.
Dobra, nagryw... Dawaj.
Dobra, przegra.
Ma pięć sekund.
Ja się już nie ruszam.
Haha.
Łatwo.
Dobra, widzowie, bardzo fajna.
Dobra. Co jest? trzydzieści pięć końców za jedno. Nie, za dwa.
Bar bardzo fajna gra, wiecie, to jest fajne jest.
Widzisz? A, tutaj.
On zabił prawie wszystkich oprócz jednego. Ale to ile nowi dołączali.
Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. Widzimy się w następnym. Pa, pa!
Dobra. Pa.